Cykl życia wideo na Facebooku i na YouTubie. Ale o co w zasadzie chodzi? Czyżby to nie było to samo wideo, które możemy wrzucać i na Facebooka, i na YouTube'a? Oczywiście, to może być to samo wideo, chociaż w sumie na YouTube'a lepiej byłoby przygotowywać nagrania w formacie szesnaście dziewięć, czyli takie znane z telewizorów, a na Facebooka dużo lepiej byłoby przygotowywać materiały wideo ścięte po bokach, czyli takie, żeby były bardziej pionowe. Wtedy będą na tablicy zajmowały znacznie więcej miejsca. Natomiast sam, sama kwestia produkcji, wyprodukowania materiałów zarówno dla YouTube'a i Facebooka oddzielnych, to już jest e, troszeczkę e, więcej zabawy. Pytanie, na ile ma to sens? Bo kiedy zwrócimy uwagę na cykl życia wideo na YouTubie, to można powiedzieć, że życie wideo na YouTubie się nie kończy, pod warunkiem, że masz dobry content. A na Facebooku, nawet jeżeli Twój content będzie rewelacyjny, najwspanialszy na świecie, nikt takiego czegoś dotychczas nie nagrał, to cykl życia na Facebooku będzie ograniczony do czasu, kiedy zasięgi organiczne Twojego fanpage'a e, po prostu przestaną dawać rezultaty. Wtedy gdzieś tam ten materiał wideo najwspanialszy na świecie, on sobie spadnie w otchłań tablicy facebookowej. Oczywiście możesz podkręcić go budżetem reklamowym, natomiast co się dzieje wtedy z cyklem życia Twojego wideo? Wideo jest widoczne do czasu, kiedy płacisz. A kiedy przestajesz płacić, no to niestety, ale to wideo gdzieś przepada. Spada gdzieś tam w tablicy, bardzo nisko, aż w końcu przestaje być wyświetlane komukolwiek. Na YouTube jest zupełnie inaczej. Dlatego, że na YouTubie, jeżeli dajesz dobry content, dobry materiał wideo, on zostaje, ponieważ, znaczy i tu, i tutaj zostaje, tak? Bo na Facebooku, jeśli go nie skasujemy, to on też zostanie. Na YouTubie, jeśli go nie skasujemy, też zostanie. No kurde, Michał, żadnej Ameryki nie odkryłeś. Ale trzeba zwrócić uwagę na to, że na Facebooku nikt tego materiału wideo już nie będzie szukał. I jeżeli ktoś jeszcze go obejrzy, to obejrzy go przypadkowy widz, który naprawdę no, jest mega wielkim fanem Twojej firmy, wchodzi na Twój profil e, i przegląda wszystkie posty, które zostały opublikowane, albo wchodzi w zakładkę z nagraniami wideo i tam będzie e, chciał odtworzyć jakieś nagranie, które gdzieś kiedyś się pojawiło. A na YouTube działa to zupełnie inaczej. YouTube jest drugą co do wielkości największą na świecie wyszukiwarką. Oczywiście pierwszą jest Google, a biorąc pod uwagę, że obie należą do Google, to w zasadzie można powiedzieć, że to jest w sumie jedna wyszukiwarka, tylko ta YouTube'owa skupia się na materiałach wideo. Dlaczego tak ważna jest ta wyszukiwarka? Dlatego, że jeżeli umiejętnie opiszesz swój materiał wideo, jeżeli przygotujesz treści, które odpowiadają na konkretne zapytania internautów, Właśnie na YouTubie, to Twoje wideo bez żadnych budżetów reklamowych może naprawdę istnieć przez bardzo długi czas. I nawet kiedy Twoja kampania marketingowa na Facebooku się zakończy, to na YouTubie ona może ciągle trwać. I tutaj mamy świetny przykład e, krótkiego serialu, który nagraliśmy dla salonu mody ślubnej Demi. E, jeśli dobrze pamiętam, to było w dwa tysiące szesnastym roku, a może siedemnastym. W każdym razie no już dwa albo trzy lata temu. Ja nie mam pamięci do dat, wybacz, e, ale za chwilę na tym materiale wideo zobaczysz e, screena z, e, z YouTube'a, to będzie widać, kiedy było to opublikowane. Natomiast zwróć uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. Ilości wyświetleń. Na YouTube'a wrzuciliśmy te materiały tylko w zasadzie po to, żeby pochwalić się tym, co zrobiliśmy w naszym portfolio. Zobacz, że te nagrania wideo, one latają z naszego kanału. To nie jest kanał klientki. Klientka w ogóle nie prowadzi działań marketingowych na YouTubie, a mimo to te filmy oglądają tysiące, dziesiątki tysięcy dziewczyn, które przygotowują się do ślubu. Zobacz na wideo, które jest, jeśli dobrze pamiętam, drugim odcinkiem, czyli jak wybrać idealną suknię ślubną, czyli Ewa już jest po pierwszej rozmowie wstępnej z ekspertką, później przechodzi do, do wybierania tej sukni ślubnej. To wideo miało ponad sto tysięcy wyświetleń, kiedy ostatnim razem z, patrzyłem na, na statystyki. Teraz widzisz statystyki zaktualizowane i to mówimy tylko o jednym materiale wideo. Wszystkie pozostałe materiały również mają po kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń, co daje bardzo dużą sumę wyświetleń całego materiału. Dla porównania, podobne materiały o podobnej tematyce, które produkują telewizje, takie jak T L C i, e, i chociażby tam chyba T V N jeszcze e, z jakimiś materiałami e, występował. Zobacz, że oni mają bardzo często znacznie mniejsze zasięgi niż ten serial, który zrobiliśmy dla e, lokalnego salonu mody ślubnej. I na YouTubie promocja tego materiału, ona ciągle trwa, bo ten content żyje cały czas. Tutaj ten cykl życia materiału się nie kończy. On się skończy w momencie, skończy, kiedy skończy się potrzeba korzystania z tego typu usługi. A wiadomo, że akurat w tej konkretnej branży, no jeżeli już ta wspomniana Ewa wzięła ślub, to takich Ew, Anek, Kasiek, Basiek i tak dalej e, będzie całe mnóstwo w przyszłości, więc ten materiał tak w zasadzie e, przez najbliższych kilka lat on się nie zestarzeje, aż w końcu całkowicie zmieni się moda e, w, może w modzie ślubnej, tak? No to wtedy może te materiały e, będą już, e, już przestarzałe. Natomiast na razie ten materiał będzie cieszył się e, ciągle e, dużym zainteresowaniem.
Dlaczego Ci o tym mówię? Dlatego, że powinieneś wyciągnąć wnioski z kampanii, które prowadzisz dla siebie. Zobacz, skupiasz się na tym, żeby non-stop wydawać pieniądze na Facebooka, żeby cały czas tam e, targetować na odpowiednie grupy odbiorców i tak dalej, a pomijasz fenomenalne narzędzie, takim jakie jest YouTube, e, do tego, żeby w znacznie tańszy sposób generować olbrzymie zasięgi, e, dużą ilość wyświetleń, która będzie również skierowana do Twojej grupy docelowej. Mało tego, kiedy zwrócimy na uwagę na czasy wyświetlania materiałów wideo, to materiały na YouTubie oglądane są znacznie dłużej. A na Facebooku? A na Facebooku czasami jest to trzy do pięciu sekund. Jeżeli te pierwsze trzy pięć sekund, może dziesięć nie zainteresuje internauty, no to niestety on szybko to wyłączy. A nawet jeżeli te, ta treść będzie dla niego interesująca, no to Facebooka przeglądamy tak. I kolejny ekran. Więc e, kiedy ten materiał na Facebooku będzie za długi, a Ty nie masz jeszcze odpowiedniego zaufania e, wśród swojej grupy odbiorców, może inaczej, Twoja grupa odbiorców jeszcze nie ma takiego zaufania do Twojej marki, e, to niestety, ale zbyt dużo czasu oni nie poświęcą na to, żeby ten materiał na Facebooku oglądać. A na YouTubie? A na YouTubie, jeżeli to będzie naprawdę wartościowy content, ludzie to obejrzą. I to bardzo chętnie. Produkcje na YouTube'a powinny być e, trochę bardziej zaawansowane, powinny być trochę bardziej dynamiczne, dużo więcej powinno się na nich dziać. Produkcje na Facebooka mogą być znacznie prostsze, więc kiedy nagrywasz materiał, e, możesz oczywiście e, stworzyć materiały bardzo profesjonalne, które będą i na YouTubie, i na Facebooku. Natomiast e, na Facebooku, z racji tego, że ten cykl życia wideo jest znacznie, znacznie krótszy, e, większość, e, większość osób idzie już w kierunku tego, aby te materiały były proste. Często nagrywane są po prostu z telefonu, z ręki, ze sticka, z gimbala, aby gdzieś tam nie ruszało się nam wszystko i, i nie było drgań, ale te materiały są często coraz tańszym kosztem robione po to, właśnie, właśnie, właśnie z powodu, nie po to, tylko z powodu tego, że ten cykl życia wideo jest znacznie krótszy. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Cię zainteresowałem, że to, co mówię, w jakiś sposób jest dla Ciebie pomocne i pomoże w rozwoju przede wszystkim Twojego biznesu. Zapraszam Cię oczywiście do lajkowania, komentowania, mega mi na tym zależy. Oczywiście im więcej osób będzie lajkować, komentować, tym zasięgi organiczne będą większe, a więc będziemy w stanie pomóc większej ilości osób w kampaniach marketingowych, zainspirować większej ilości osób do, do działania, więc to też od Ciebie zależy, tak jak, jak duża grupa osób będzie mogła te materiały zobaczyć. Natomiast mnie bardzo interesują komentarze, komentarze, w których powiecie nam, co jest dla Was faktycznie ważne, co wynika z Waszych doświadczeń. Podzielcie się swoimi doświadczeniami, podzielcie się tym, w jaki sposób Wy produkujecie wideo, czy, czy w ogóle to robicie, jeżeli tak, to czy, czy, czy faktycznie rozdzielacie to na, na Facebooka, na YouTube'a inaczej, a może chcecie opowiedzieć nam o swoim e, korzystaniu z, z tych dwóch mediów społecznościowych, to też będą ważne informacje, ponieważ e, pomogą nam tworzyć lepszy content, bardziej dopasowany do Waszych potrzeb. Dzięki za dzisiaj, do zobaczenia.